Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam mój adapter kątowy firmy DEWALT. Zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam mój adapter kątowy firmy DEWALT. Ze względu, że dzisiaj dużo nim kręciłem, postanowiłem nagrać filmik. Tak wygląda adapter kątowy. Jest to model DT71517T. Jest to bardzo dobry adapter kątowy. W zestawie znajduje się 9 bitów udarowych plus adapter. Adapter może służyć do pracy z narzędziami udarowymi i impaktami, tak jak i ze zwykłymi wiertarko-wkrętarkami. Producent mówi, że maksymalny obrót w newtonometrach to jest 40 Nm. Ja osobiście dzisiaj cały dzień i nie chodzi o dziś, mówię ogólnie, bo kręciłem nią tym adapterem nieraz. Kręciłem moją impaktową wkrętareczką DCF 887 205 Nm, więc i nic się z tym nie dzieje, sprzęt naprawdę działa. Szybki montaż typu hex, oczywiście jakby nie patrzeć. Bardzo fajnie pracuje, nie ma z tym problemu. Bardzo miła w dotyku, przykładamy, skręcamy. Może damy jakiś kawałek drewieneczka. Zademonstruję, jak to wygląda. Końcówkę mamy założone PH2. Mamy tutaj czarnuszek. Oczywiście, co jest fajne, adapter jest z pierścieniem magnetycznym, dzięki czemu bit, wkręt nam nie odpada. Może bieg drugi. Zobaczymy, jak to idzie. Jedziemy. Bardzo fajnie, nie ma żadnego oporu. Bit mi wyskoczył. A, ponieważ jak się podnosi, to bit wyskakuje, tak? O, mamy. Damy wkręta dłuższego, damy wkręta 70 mm. Spróbujemy skręcić coś od boku, żebyście zobaczyli. Jedziemy.
Nie ma problemu. Wkręcanie czy wykręcanie jak najbardziej na bardzo wysokim poziomie. No ja tak kręcę troszeczkę amatorsko w tym momencie, bo nie mam tego drewienka ani stabilnego, ani przymocowanego, wszystko lata. Lecz nie ma z tym problemu, jak najbardziej wszystko się fajnie wkręca. Czy to będzie wiercenie, czy to będzie kręcenie. Oczywiście zademonstruję. Bardzo fajnie się dokręca. Wymiana bita, bardzo fajny sposób. Od góry jest taki tutaj krzyżyczek z kółeczkiem, który trzeba popchnąć i automatycznie bit nam wyskakuje. Bardzo fajnie pomyślane. Bardzo dobra sprawa. Może weźmy sobie jakieś wiertełko. Może coś powiercimy. Mamy tutaj wiertełka. Założymy jakieś wiertełeczko, przypuśćmy siódemeczkę na przykład. O, zakładamy wiertełeczko. Pyk. I czy to będziemy trzymać wkrętarkę tak? Czy będziemy wkrętarkę trzymać tak? Nie ma z tym problemu. Czy będziemy kręcić od boku, wiercić? Bardzo fajnie i płynnie się wierci. Naprawdę w mało dostępnych miejscach naprawdę uchwyt kątowy robi robotę. Koszt takiego uchwytu to jest około 80-90 zł. Tak jak mówiłem, w zestawie znajduje się 9 bitów udarowych, więc bity są naprawdę konkrecik. Adapter cały też jest konkrecik. Jeżeli ktoś posiada z Was taki adapterek i używa go i jest z niego zadowolony, to oczywiście zapraszam do komentarzy. Jeżeli ktoś nie oglądał jeszcze moich poprzednich filmików, to oczywiście zapraszam do obejrzenia. Oczywiście jeżeli filmik się podobał, to oczywiście łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół. Ja zapraszam do moich przyszłych filmików, które będą lada dzień. I więc jeżeli ktoś nie subskrybował jeszcze mojego kanału, to bardzo proszę o kliknięcie czerwonego przycisku tam na dole, by być na bieżąco z moimi filmikami. To by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.